Cześć, z tej strony Polonius, a to jest audycja z legend dawnego fandomu, podczas której wybierzemy się w podróż po historii fandomu Bronies. Już od trzech audycji wałkujemy nieprzerwanie rok dwa tysiące dwunasty. Jednak nasza uwaga zawsze była skupiona gdzieś dalej, najczęściej za ocean. A jednak procesy globalne także były obecne na naszym, polskim podwórku. I tak jak fandom światowy, także i lokalny był w fazie rozwoju. Pora więc przenieść naszą duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych i przyjrzeć się, jak wyglądało to w Polsce. Zanim zaczniemy, uprzedzę, że ta audycja będzie miała trochę inny charakter niż dotychczasowe. W poprzednim odcinkach narracja była prowadzona przede wszystkim trzecioosobowo, z małymi, choć coraz częstszymi wstawkami osobistymi. Oryginalnie tak samo miał wyglądać także ten epizod. Lecz po długich rozmyślaniach nad jego strukturą doszedłem do wniosku, że bardziej zrozumiałą i ciekawszą formą będzie potraktowanie siebie jako głównego bohatera, niż skakanie z tematu na temat. A jako, że jak przystało na świeżo upieczonego nowoponiaka, angażowałem się dosyć mocno w fandom i z okresu tego mam najsilniejsze wspomnienia, to nie stracimy przez to za bardzo na merytoryczności. Choć z oczywistych względów będzie to audycja raczej warszawocentryczna. Postaram się jednak odłożyć różowe okulary nostalgii i tam, gdzie mogę, trzymać się faktów. A więc nie przełączajcie odbiorników, jeżeli macie alergię na fandomowych boomersów. Na początku dwa tysiące dwunastego roku fenomen bronych na świecie był już dobrze znany w mainstreamie. W polskich mediach jednak dopiero się pojawiał. siódmego stycznia na warszawskim Minimicie przeprowadzono wywiad do radiowej jedynki dotyczący fandomu. Można go znaleźć bez trudu w internecie i polecam sobie go przesłuchać, żeby poczuć klimat tamtego czasu, szczególnie uwidaczniającego się w momencie, gdy premiera nowego odcinka powoduje słyszalny dobrze harmider. Mit ten jest jednak istotny dla historii warszawskiego fandomu też z innych powodów. Odbywa się choćby wyjątkowo w kawiarni Rozkosz przy Alejach Komisji Edukacji Narodowej, a nie jak dotychczas w Cafe Paradox na ulicy Jezierskiego. Spowodowane było to konfliktem z pracownikami tej drugiej, którzy stracili cierpliwość do głośnej grupy nastolatków, spośród których mało kto cokolwiek zamawiał.
Niestety kawiarniane ceny nie były na kieszeń większości ówczesnych warszawskich bronych, będących na przełomie gimnazjum i liceum, a pomysł wprowadzenia stałej, drobnej opłaty od uczestników się nie przyjął. Warszawska Kimbaza, bo tak powoli zaczynano określać ten stan rzeczy, spowodowała wycofanie się dotychczasowych organizatorów mitów z czynnego udziału w fandomie, w tym założyciela facebookowej grupy Warszawa Bronies, Olchado. Wakat szybko zajął Oleku, którego pierwszy mini-mit to właśnie ten siódmego stycznia. Prócz radia, kuce są widoczne też w innych miejscach, nierzadko za sprawą udziału bronych w protestach przeciwko ACTA i SOPA w drugiej połowie stycznia. Przykładowo w telewizyjnej panoramie pojawia się wzmianka o hakerskim ataku na jeden z austriackich portali rządowych, w wyniku którego strona prezentować zaczęła flagę Z S R R, godło Bronies i salutującą do nich Rainbow Dash. Artykuł o Bronies pojawia się też w warszawskiej gazecie Metro, darmowym dzienniku rozdawanym najczęściej przy wejściu do tytułowej kolejki podziemnej. I właśnie ten numer, podobnie jak i poprzednie, trafił do moich rąk w drodze do liceum gdzieś pod koniec stycznia. W tamtym czasie lubiłem sobie i innym umilać czas na przerwach lekturą gazety i rozmową na temat artykułów. I nie inaczej było z intrygującym tekstem o grupie dorosłych mężczyzn oglądających bajkę dla dziewczynek o kolorowych kucykach. Koleżanka, która słuchała mojego głośnego czytania, skwitowała to słowami banda pedofili. A samemu też daleko byłem od uznania takiego hobby za normalne. Nie zaprzątałem sobie jednak zbytnio tym głowy i Bronies szybko zniknęli z pola mojego zainteresowania. Ale nie na długo. dziewiątego lutego rozpoczynam prowadzenie dziennika, a już trzynastego lutego notuję. Myślę też nad obejrzeniem My Little Pony. Może to chwilowy wyskok, może coś więcej. Od paru dni bowiem zaprząta mi głowę pytanie, co dorosłych mężczyzn ciągnie do kreskówki o kucykach? Facebookowy fanpage Bronies Polska daje jedynie standardową odpowiedź. Obejrzyj, to się przekonasz. Więc w końcu piętnastego lutego postanawiam samemu sprawdzić i notuję w pamiętniku. Dzisiaj udało mi się też obejrzeć dwa odcinki My Little Pony. Teraz rozumiem Bronies. To naprawdę świetna kreskówka. W sumie to nie przestaję o niej myśleć.
Kucyki w miarę szybko zawładnęły moim umysłem i faktycznie, przez pierwsze parę tygodni ciężko mi było myśleć o czym innym. Serial i pastelowe konie przewijają się dosyć regularnie w dzienniku, od pierwszego marca także w formie nieudolnych rysunków za sprawą poradnika na For Glorious Equestria. Smutek budzi we mnie informacja umieszczona na tym blogu, że dwudziestego piątego lutego w Warszawie ma się odbyć duży mit w Paradoksie, a ja nie będę mógł przybyć z uwagi na swoje przyjęcie urodzinowe. Zostaje mi więc czytanie często zamieszczanych na F G obszernych relacji z mitów w innych miastach i niecierpliwe czekanie na ogłoszenie kolejnego warszawskiego spotkania, bowiem wtedy nie wiedziałem jeszcze ani o facebookowej grupie Warszawa Bronies, ani tym bardziej o cotygodniowych minimitach. Co zaś się tyczy relacji, to naprawdę było co czytać. Wspomniana przeze mnie w trzecim odcinku akcja Ponymeet w twoim mieście zaktywizowała fandom i spotkania fanowskie odbywały się niemal w każdym większym mieście Polski, a większość z nich dokumentowana była później na łamach F G E. Przeglądając wpisy z tego bloga z pierwszej połowy dwa tysiące dwunastego roku, nie ma właściwie strony bez co najmniej jednej relacji, a w tytułach przewijają się nie tylko Warszawa, Trójmiasto, Kraków, Wrocław czy Katowice, ale też między innymi Poznań, Łódź, Rzeszów, Bielsko-Biała, Lublin, Bydgoszcz, Legnica czy Chorzów. Wracając jednak do Warszawy, dopiero dwa tygodnie później mogłem dowiedzieć się, co ominęło mnie na tak zwanym pierwszym dużym bądź wielkim warszawskim Ponymicie. Odbył się on standardowo w Paradoksie, z tą jednak różnicą, że tym razem jeden z bronych, Prince z Mińska Mazowieckiego, wynajął piwnicę kawiarni. Mit zaczął się o piętnastej, choć z powodu spóźnienia się wynajmującego, Bronies najpierw zajęli tradycyjne miejsce we właściwej części lokalu. W sumie jest to dobry moment na przedstawienie, jak stara kawiarnia Paradoks, będąca miejscem spotkań warszawskich bronych od niemal początku tego fandomu do stycznia dwa tysiące trzynastego roku, wyglądała. Był to niewielki lokal, targetujący fanów szeroko pojętej fantastyki. Prócz wypicia herbaty, Coca-Coli czy zjedzenia tostów, można było się też zagłębić w lekturę licznych książek znajdujących się na półkach, czy zagrać w planszówki i karcianki.
Bronies w trakcie paradoksowego okresu okupywali najczęściej dwa miejsca. Początkowo, tak mniej więcej do czerwca dwa tysiące dwunastego roku, było to zagłębienie we właściwej części lokalu. Kilka stolików i krzeseł, kanapa, regał z książkami i ściana z namalowaną mapą tolkienowskiego Śródziemia. Później jednak, z powodu stale rosnącej frekwencji, przenieśliśmy się do rzeczonej piwnicy, a w szczególności jej głównego, podłużnego pomieszczenia o metrażu gdzieś między trzydzieści a czterdzieści metrów kwadratowych. <clears throat> Znajdowało się tam trochę stolików, foteli, kanap, a za wentylację robiło sporawe okno na jednym z krańców, niestety często zamykane, przez co panował tam zaduch. I właśnie w takiej piwnicy odbył się omawiany Ponymeet, na który według sporządzonej listy przybyło około pięćdziesięciu osób. Spotkanie miało standardowy, luźny charakter, na którym bronies szybko podzielili się w grupki o wspólnych zainteresowaniach. Prócz rozmów było choćby granie w League of Legends, oglądanie odcinków na laptopie jednego z najstarszych do dzisiaj aktywnych warszawskich bronies Luxora, czy wspólne śpiewanie zainicjowane przez Ariela. Ze standardem zrywano przez dwa konkursy organizowane przez Oleka, Donarda i Tościka, serialowej wiedzówki oraz tak zwanego Zostań kucem, polegającego na zabawnym odpowiadaniu na kucykowe pytania, bazując przede wszystkim na własnej wyobraźni, unikając przy tym jednak klopów. Nie było to oczywiście proste, gdy jednym z pytań było, co Molestia z Luną robiły przez cały pierwszy sezon. Mit skończył się wieczorem i po krótkim afterze w McDonaldzie uczestnicy się rozjechali. Mi zaś nadal pozostało chłonąć serial, którego odcinki z napisami wykonanymi najpierw przez Obsession Octopusa, a od stycznia dwa tysiące dwunastego roku przez Fizyku były dostępne na YouTubie. Czytałem też F G, słuchałem kucykowej muzyki, najpierw serialowej, by później powoli odkrywać fanowską, oraz drukowałem i czytałem polskie tłumaczenia fanfikowych klasyków, roniąc przy okazji ostatnie łzy smutku i wzruszenia na swoim życiu przy My Little Dashi. Doświadczyłem też pierwszych polskich fanowskich mediów, Radia Main Six i Gazety Bruchów.
O tym pierwszym mówiłem już w poprzednim odcinku. Przypomnę jednak, że choć w zapowiedziach miało oferować regularne audycje co drugi dzień, ostatecznie przynajmniej w swym początkowym okresie ograniczało się wyłącznie do streamingu muzyki. Umarło ono śmiercią naturalną jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku. Drugie medium, czasopismo Brochów, rozpoczęło swój oficjalny żywot siedemnastego marca, gdy ukazał się jego pierwszy numer. Choć pismo dla polskich bronych było wtedy czymś, z perspektywy czasu nie był to start udany. Pierwszy numer pod redakcją Lemura miał niemal zerową wartość artystyczną. Brak porządnej obróbki, edycji i formatowania tekstu i rysunków oraz utrudniające czytanie jaskrawo-kolorowe tło to zupełnie inny poziom od tego, do czego przyzwyczaiło nas współczesne Equestria Times. Szczęśliwie jednak twórcy wzięli sobie krytykę do serca i stopniowo w kolejnych numerach szata graficzna ulegała wyraźnej poprawie. Tęsknota za rzeczywistą, namacalną aktywnością na mitach jednak nadal mnie męczyła. Szczególnie gdy przeczytałem o szóstym łódzkim Ponimicie trzydziestego pierwszego marca, na który wybrała się spora delegacja warszawska w składzie Lendasil, Linz, Luxor, Oleku, Prince i Tościk, by oficjalnie zawiązać sojusz warszawsko-łódzki, będący odpowiedzią na sojusz W P K plus W Wrocław, Poznań, Kraków, Wałbrzych. Choć rywalizacja ta traktowana była raczej z przymrużeniem oka, objawiając się częstszymi delegacjami na mitach miast zaprzyjaźnionych, właściwie zainicjowała objawiający się do dnia dzisiejszego w polskim fandomie konflikt północy i południa. Choć oczywiście zarówno jego skala, charakter, jak i fandomy stanowiące centra stronnictw zdążyły się od tamtego czasu nieraz kilkukrotnie zmienić. W końcu jednak dwudziestego ósmego kwietnia przyszedł upragniony drugi duży bądź wielki warszawski Ponimit. Tym razem odbywający się już nie w Paradoksie, ale w liceum przy ulicy Bednarskiej, w budynku obecnie zajmowanym przez Wydział Dziennikarstwa, Informacji i Bibliologii Uniwersytetu Warszawskiego. Był on też trochę bardziej ustrukturyzowany w porównaniu z poprzednikiem. Jest to bowiem czas pierwszych Ponimitów o formule zbliżającej się do współczesnych większych wydarzeń, czyli impreza w wynajętych salach szkół lub domów kultury oraz, jeszcze bardzo luźne, plany atrakcji.
Formuła ta została zapoczątkowana w Krakowie i to właśnie na szóstym krakowskim Ponimicie czternastego kwietnia pierwszy raz przekroczono liczbę stu uczestników. Warto o nim wspomnieć też jako o jednym z pierwszych płatnych Ponimitów, którego wejściówka wynosiła osiem złotych. Warszawski fandom, będący w końcu najstarszym w kraju, nie chciał być oczywiście gorszy, stąd decyzja o zrobieniu własnego, tym razem naprawdę dużego Ponimitu, którego głównym organizatorem został Oleku. Udało się też, dzięki dosyć szemranej, kreatywnej księgowości, zminimalizować koszty wynajmu, przez co ten mit, w przeciwieństwie do krakowskiego, był bezpłatny. Ja z punktu widzenia zwykłego uczestnika przed mitem byłem pełen emocji, szczególnie gdy tuż przed godziną rozpoczęcia, to jest dwunastą, stałem w odległości kilkudziesięciu metrów od miejsca imprezy. Gigantycznemu entuzjazmowi towarzyszył jednak pewien strach przed przyjęciem do grupy i tego, czy znajdę samą imprezę. Jednak widok mężczyzny idącego w kierunku szkoły z koszulką Rainbow Dash nawiązującą do kultowej okładki płyty Dark Side of the Moon Pink Floydów rozwiał moje obawy i raźno wkroczyłem do placówki, już na samym wejściu zapoznając się z dwójką innych bronych, dla których także był to pierwszy Ponimit. Choć nigdy już ich nie spotkałem, zapamiętałem, że jeden był moim imiennikiem. Dosyć charakterystyczny fakt, bo wtedy znałem osobiście może jeszcze z dwie osoby dzielące ze mną imię. Kierowani strzałkami od razu weszliśmy do stołówki, stanowiącej główną salę Ponimitu. Serdeczne przywitanie ze strony reszty bronych i jedno wpisanie na listę później, wtedy jeszcze nikiem Polon, będącym ze mną od samego początku istnienia w internecie, mogłem cieszyć się imprezą. I choć początkowo osób było mało, a ci co byli raczej się znali, przez co czułem się wyalienowany, szybko dochodzili nowi, z którymi zajęliśmy jeden ze stołów, przedstawiając się i rozmawiając o kucykach oraz pasjach. Był wśród nas choćby uliczny sztukmistrz, specjalizujący się w robieniu figur z balonów, który w trakcie Ponimitu kilkukrotnie dawał pokaz swoich umiejętności. Drugi stół był zajęty przez zasiedziałych już w fandomie bronych. Przy trzecim siedzieli rysownicy, a czwarty zajmowały osoby z laptopami. Ponadto czynny był mini sklepik Renego, w którym można było kupić przekąski i drobne gadżety, jak na przykład zeszyty z kucykowymi okładkami.
Stołówka to jednak nie wszystko. I mit zajmował też dwa inne pomieszczenia. W pierwszym urządzono maraton odcinków, a gdy broni się nimi znudzili, grano w popularne wtedy straszne gry jak Amnezja, Mroczny Obłęd, czy symulator chodzenia do piwnicy po ogórki S C P zero osiemdziesiąt siedem B. Drugi był pokojem muzycznym, w którym można było pobrzdąkać na gitarze. Zresztą nie był to jedyny instrument muzyczny na korytarzu, dostępne było też pianino. Sam korytarz też, a szczególnie znajdujący się w centrum budynku hall, stanowił miejsce treningu Flatersławi. Była to nieformalna grupa łódzkich rekonstruktorów wczesnego średniowiecza, którzy przyszli na mita w pełnym rynsztunku i dawali pokazy fechtunku, najpierw w budynku, a później w skwerze naprzeciwko. Stołówka stanowiła jednak centrum Ponymita i to tam przesiadywało najwięcej uczestników, których doliczono się, jeżeli dobrze pamiętam, stu sześciu. Jeszcze na micie ogłaszając pobicie krakowskiego rekordu. Choć trzeba tu wspomnieć, że uczciwość liczących między innymi Linca była później poddawana w wątpliwość, zarzucając im lekką modyfikację przez zbieranie podpisów od zwykłych przechodniów. Pokój jadalny był też miejscem konkursów. Pierwszym było kucykowe Jaka to melodia, organizowane przez Luxora. Dobór piosenek był jednak tak specyficzny, że szybko przypisano mu łatkę kucykowego hipstera. Później odbyły się warsztaty rysownicze pod przewodnictwem Team Joe'a i wiedzówka organizowana wspólnie przez Oleka i Ariela. Konkurs ten też nie należał do najłatwiejszych, a pytania były nieraz podchwytliwe, nawet te najniżej punktowane. Zapadło mi w pamięć szczególnie jedno. Uczestnik musiał przez dziesięć sekund przyglądać się scenie z serialu przedstawiającej piramidę beczek, będącą wynikiem rywalizacji rodziny Apple i braci Flimflam w robieniu cydru. Po upływie czasu zdjęcie schowano i zapytano, ile było beczek. Zła odpowiedź Bronego, który pomylił się o dwie beczki przy trzydziestu siedmiu wszystkich, stała się przez pewien czas swego rodzaju inside joke'iem. Wiecówka jest dla mnie dosyć istotna z tego powodu, że dała początek mojemu obecnemu nickowi, Polonius. Chcąc się na nią zapisać, uznałem, że oryginalny Polon jest zbyt bezosobowy, więc zaktualizowałem go o końcówkę ius, symbolizującą moją słabość do łaciny.
Ostatnim zaplanowanym konkursem było znane już Zostań Kucem, które zostało poddane drobnej modyfikacji w stosunku do pierwowzoru. Odpowiedzi o silnym podtekście seksualnym były dozwolone przy pytaniach będących wyjątkami. Przy czym ostatecznie tylko jedno z nich wyjątkiem nie było. Co w sumie wyszło na dobre, bo dzięki temu mogliśmy posłuchać opowieści o magicznych księżycowych kamieniach płodności i nocy poślubnej księżniczki Cadence i Shining Armora, która dla Ogiera nie skończyła się do końca tak jak planował. Szczęśliwie udało mi się zebrać część z pytań, które wtedy padły, więc mogę wam je przedstawić. Co według ciebie robiła Luna przez tysiąc lat na Księżycu? Jak wyglądała noc poślubna księżniczki Cadence i Shining Armora? Jak opisałbyś swoją walkę z Trixie? Jak pomógłbyś królowej Chrysalis zdobyć Canterlot? Jak pomógłbyś Scutalu w pracy domowej z fizyki? Dlaczego Chrysalis ma dziurawe kopyta? Jak przy pomocy Pinkie Pie zdobyłbyś władzę nad światem? Co na miejscu Spike'a byś zrobił, by wyrwać Rarity? Konkurs ten poprzedzała pora obiadowa, podczas której Tościk rzucił pomysł wspólnego zamawiania pizzy, na co wszyscy chętnie się zgodzili. Bronies zaczęli się organizować w grupy, przeważnie czteroosobowe. Do jednej z nich, składającej się z nowoponiaków, z którymi siedziałem przy stole, zostałem zaproszony, na co oczywiście przystałem. Wszystkie zamówienia i pieniądze następnie zostały zebrane przez organizatorów i zamienione w jedno duże. Oczywiście poskutkowało to długim, około dwugodzinnym czasem oczekiwania, podczas którego odbył się wspomniany wcześniej konkurs oraz wykonano grupowe zdjęcie. Nic też dziwnego, że gdy dostawca przyjechał, wszyscy rzucili się na pudełka z jedzeniem, nieraz wyskakując przez okna dla zyskania czasu. Szczęśliwie w tym chaosie udało się wszystkim zdobyć to, co zamówili. No, może jednak nie wszystkim, bo nasza czwórka przez przypadek przywłaszczyła sobie bogatszą pizzę niż zamawialiśmy. Postanowiliśmy też, w przeciwieństwie do reszty, rozłożyć się z obydwoma plackami nie w jednej z sal, ale na scenie w holu. W czasie jedzenia rozmawialiśmy ze sobą i znaleźliśmy masę podobieństw. W większości ten sam wiek, doświadczenia życiowe i zainteresowania.
Ponieważ wówczas byłem jedynym z czwórki, który otwarcie przyznawał się do bycia bronem i który od paru dni siedział już na facebookowym Warszawa Bronies, postanowiliśmy, że założymy własną minigrupkę, w której będę się dzielił informacjami na temat lokalnych minimitów. Oczywiście grupka musiała mieć niekojarzącą się z kucykami nazwę, więc jeden z nas, Pitruś, zaproponował Los Nosotros, z hiszpańskiego my. I tak też powstała nasza nieformalna przyjacielska grupa, w skład której początkowo wchodziłem ja, Polonius, Pitruś, Baleron King i Szanias, w ramach której urządzaliśmy zarówno swoje własne, prywatne, jak i w pełni ogólnodostępne minimity, o których opowiem w przyszłości. Natomiast oryginalny cel grupy szybko odszedł w zapomnienie, gdy reszta dołączyła do facebookowego Warszawa Bronies. Sam drugi wielki warszawski Polimit zaś zakończył się koło dziewiętnastej trzydzieści, a nasza czwórka po wspólnej przejażdżce autobusem rozeszła się w każdą stronę. Początek dwa tysiące dwunastego roku dla polskiego fandomu jest właściwie odzwierciedleniem połowy dwa tysiące jedenastego dla fandomu ogólnego. Organizowanych jest coraz więcej mitów, z których większe powoli zaczynają przybierać bardziej profesjonalną postać. Nadal jednak jest to czas, w którym każde spotkanie jest ważne i ma znaczenie, które jest warte w oczach uczestników nieraz naprawdę szczegółowych relacji na najpoczytniejszym ogólnopolskim blogu kucykowym For Glorious Equestria. To też właściwie szczytowy okres pod względem lokalnej aktywności fanowskiej, z największą liczbą czynnych fandomów, nie skupiających się jedynie w największych miastach Polski. Wszystkich zainteresowanych tym, jak polski fandom wyglądał na początku dwa tysiące dwunastego roku, odsyłam oczywiście do starych postów na For Glorious Equestria, będących przebogatą kopalnią wiedzy. Szczególnie ciekawie prezentują się niestety już nie zawsze dostępne zdjęcia z mitów, w których niemal sto procent osób już od dawna z kucykami nie ma nic wspólnego oprócz wspomnień. Szczerze powiedziawszy, jestem zaskoczony, jak dużo byłem w stanie wyciągnąć ze swojego początkowego okresu w tym fandomie. I wygląda na to, że będę was katować moimi wspomnieniami sporo dłużej niż zamierzałem.
Dlatego też ponownie zapraszam do komentowania i dzielenia się swoimi uwagami, czy to na czacie, czy przede wszystkim na naszym radiowym serwerze na Discordzie. A już w ogóle będę wdzięczny szczególnie za feedback, czy taka nader osobista forma audycji wam odpowiada. A tymczasem pora się już pożegnać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.